Dzień dobry, tu Jolanta Wasilewska, Lepsza Strona Edukacji. Witam Was bardzo serdecznie i na początku od razu chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy subskrybują mój kanał, którzy polubiają filmiki i piszą komentarze. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne, abym mogła rozwijać swój kanał i docierać do jak największej liczby odbiorców. Dzisiejszy film będzie poświęcony ewaluacji. Dlaczego akurat ewaluacji? Dlatego, że ona jest bardzo ważna dla wszystkich nauczycieli. Po pierwsze, dla nauczycieli początkujących i tutaj będę się podpierała przepisami prawa. Słuchajcie, w rozporządzeniu z szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie określone są Wasze obowiązki, Wasze zadania, jest wpisany punkt szósty, który brzmi: dokonuje ewaluacji własnej pracy i wykorzystuje jej wyniki do doskonalenia dalszej pracy. Nauczyciele kontraktowi. W rozporządzeniu, które ich dotyczy, czyli z dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące osiemnastego roku, w wymaganiach mają wymaganie czwarte, umiejętność dokonywania ewaluacji własnej pracy i wykorzystywania jej wyników do doskonalenia warsztatu pracy. I wszyscy nauczyciele, dlatego że w rozporządzeniu dotyczącym oceniania mamy w dodatkowych kryteriach kryterium trzecie dodatkowe, analizowanie własnej pracy, wykorzystywanie wniosków wynikających z tej analizy do doskonalenia procesu dydaktyczno-wychowawczego i opiekuńczego oraz osiąganie pozytywnych efektów pracy. Czyli, kochani, wynika z tego, że ewaluacja pracy dotyczy wszystkich nauczycieli i bardzo często pytanie dotyczące ewaluacji może paść na egzaminie czy rozmowie. Jakie to może być pytanie? Właśnie w jaki sposób Pani dokonuje ewaluacji swojej pracy, albo w jaki sposób wyniki tej ewaluacji wykorzystuje Pani czy Pan do doskonalenia swojej pracy. Którą z uwag mentora, opiekuna stażu, dyrektora wykorzystała Pani w swojej pracy, w jaki sposób? Albo jaki wniosek z autorefleksji, z analizy własnych działań wykorzystała Pani w swojej pracy, czy Pan i w jaki sposób? Przygotujcie sobie odpowiedzi na te pytania. A teraz przejdźmy do tego, co to jest ewaluacja. Ewaluacja to inaczej ocena. A więc każdy nauczyciel powinien zastanawiać się nad tym, nad swoją pracą, dokonywać takiej autorefleksji oraz zbierać informacje zwrotne od innych osób, które oczywiście oceniają jego pracę, udzielając właśnie mu jakichś uwag, wskazówek, czy po prostu, y, mówiąc jakieś krótkie stwierdzenia dotyczące ich pracy.
I po kolei. Każdy nauczyciel powinien dokonywać ewaluacji swojej pracy poprzez autorefleksję, samoocenę. Takiej samooceny i autorefleksji powinien dokonywać po każdych przeprowadzonych zajęciach. Czego ona dotyczy? Oczywiście skonstruowanego scenariusza zajęć. Czy był dobrze przemyślany, czy nie za długi, czy nie za krótki, czy udało się zrealizować wszystkie zadania, czy nie. Oczywiście, czy zrealizowane zostały cele, jakie sobie nauczyciel postawił. Jeśli nie, to dlaczego? Czy te metody, które wykorzystał w trakcie zajęć, były dobrze dobrane, formy pracy, czy były dobrze dobrane? Czy w odpowiedni sposób zareagował w sytuacjach trudnych? Co mógł zrobić innego? Czy to zajęcie, czy te zajęcia, czy ta lekcja była dobrze przemyślana pod względem organizacyjnym? W których momentach były jakieś sytuacje, gdzie zrobił się rozgardiaż, gdzie uczniowie czy dzieci musiały zbyt długo czekać? Co było nie tak? Co można poprawić? Czy dobrze wpływał na motywację, zaangażowanie uczniów? Czy byli zainteresowani? Czy dobrze dobrał zadania uwzględniające różnorodne potrzeby i możliwości uczniów? Czyli ta, czy indywidualizacja była dostosowana do potrzeb i możliwości uczniów? Czy każdy uczeń osiągnął sukces? A o tym, jak to jest bardzo ważne, mówiłam w moim poprzednim filmie dotyczącym konstruowania zajęć. Jeżeli nie oglądaliście, zachęcam serdecznie. Po takiej autorefleksji oczywiście nauczyciel wyciąga wnioski i wprowadza je w na, przy konstruowaniu kolejnych zajęć, przy opracowywaniu scenariusza i w ten sposób doskonali jakość własnej pracy, analizując swoje mocne i słabsze strony i starając się te słabsze strony poprawiać. Może to też być taka sformalizowana samoocena, kiedy dyrektor prosi Was na półrocze czy i potem na koniec roku o to, abyście dokonali samooceny, oddali nawet mu taką ankietę i w tej ankiecie pewnie wpisujecie, jakie formy doskonalenia ukończyliście, w jaki sposób wykorzystaliście wiedzę w swojej pracy, w jaki sposób współpracowaliście ze środowiskiem, z rodzicami, jakie podejmowaliście inne dodatkowe działania na rzecz przedszkola czy szkoły, w której pracujecie. Taka sformalizowana ewaluacja, i, i czyli samoocena, którą oddajecie dyrektorowi, też uważam, że jest bardzo ważna i zachęcam wszystkich dyrektorów, jeżeli jeszcze czegoś takiego nie stosują, aby właśnie wprowadzić, bo to jest też taki moment zatrzymania się i refleksji nad swoją pracą.
Oczywiście wszystkie podsumowania, które piszecie na mm, półrocze i na koniec roku dotyczące tego, co udało Wam się zrealizować, jakie są efekty, bo każde takie sprawozdanie z pracy wychowawczo-dydaktycznej powinno zakończyć się stwierdzeniem, jakie efekty przyniosła Wasza praca i wnioskami do dalszej pracy, bo tylko wtedy taka analiza ma swój sens. Podobnie z ewaluacją. Zastanawiamy się, co nam poszło dobrze, nad czym musimy jeszcze popracować i oczywiście wyciągamy wnioski do dalszej pracy. Kolejny sposób ewaluacji to jest obserwacja uczniów i dzieci. Czy są zainteresowane tym, co im proponujecie? Czy są zmotywowane? Czy to one są aktywne? Czy następuje przyrost ich wiedzy i umiejętności? Czy następują zmiany na lepsze w ich zachowaniu, czyli czy wasze oddziaływania wychowawcze są skuteczne? Czy uzyskujecie jakąś informację zwrotną od uczniów? Co oni mówią i od dzieci? Czy mówią, że im się podoba, że to było fajne? Czy może wręcz przeciwnie, widzicie, że się nudzą, nie podoba im się to? Możecie oczywiście stosować również w stosunku do dzieci i uczniów jakieś techniki ewaluacyjne. Tych technik jest całe mnóstwo, na pewno znacie wiele. Jako przykład dla starszych dzieci kosz, walizka, termometr. Dla młodszych mogą to być jakieś emotki, buźki uśmiechnięte i smutne. Niech dzieci pokażą, czy im się podobało, jak się czuły podczas tych zajęć i tak dalej. Oczywiście sposobem ewaluacji będą wyniki Waszych uczniów, oceny na koniec roku czy na półrocze. Będą to też wyniki egzaminów, sukcesy w konkursach, olimpiadach, ilość uczniów, którzy dostali się na studia, na te kierunki, na które chcieli. Porównanie umiejętności na początku roku i na końcu roku poprzez analizę obserwacji wstępnych i końcowych, czy nastąpił przyrost wiedzy, umiejętności, w jakim zakresie, w jakich aspektach, czy może coś przeoczyliście, czy może niektóre treści z programu nie zrealizowaliście w odpowiedni sposób, nie utrwaliliście i wiedza uczniów w tym zakresie jest mniejsza niż w, z pozostałych tematów. I oczywiście bardzo dobrym sposobem ewaluacji jest informacja zwrotna. Od kogo tę informację nauczyciele pozyskują? Po pierwsze od dzieci uczniów, to co już powiedziałam. Jeżeli jesteście w trakcie awansu zawodowego, to nauczyciel początkujący uzyskuje takie informacje swo- od swojego mentora po obserwacji zajęć, które prowadzi właśnie w obecności swojego mentora. Takie zajęcia powinny być zawsze omówione, bo właśnie o to w tym chodzi, że nauczyciel otrzymuje wskazówki od bardziej doświadczonego nauczyciela i potem stara się je wdrożyć w swojej pracy.
Jeżeli jesteście nauczycielem kontraktowym w trakcie stażu na mianowanie, będą to uwagi od Waszego opiekuna stażu. Wszyscy nauczyciele będą otrzymywać takie wskazówki, uwagi, informację zwrotną od dyrektora, który obserwuje ich zajęcia. Ale również, kiedy prowadzicie zajęcia otwarte, a przypominam, że taki obowiązek mają nauczyciele kontraktowi, również takie wymaganie jest dla nauczycieli, którzy starają się o mianowanie i oczywiście przy y, ocenie pracy też jest brane pod uwagę umiejętność, jest brana pod uwagę umiejętność dzielenia się wiedzą, a więc bardzo dobrze, abyście takie zajęcia prowadzili. Wtedy nauczyciele, którzy Was obserwują, również koleżanki i koledzy, również udzielają Wam informacji, co im się podobało, co biorą dla siebie, co było szczególnie interesujące. Może też udzielą Wam jakichś wskazówek dotyczących tego, jak rozwiązać jakieś sytuacje trudne, które wystąpiły w trakcie zajęć, albo dlaczego one wystąpiły, jak można im zapobiegać. Czyli informacja zwrotna od nauczycieli. Kolejna grupa, od której uzyskujecie informacje zwrotne, to są rodzice dzieci, uczniów. Mogą to być takie rozmowy nieformalne, w których coś do, mówią o Waszej pracy. Tak, że dziecku się bardzo coś podobało, że zaczął się interesować jakimiś, jaką, jakąś tematyką, którą właśnie poruszaliście, że zmieniło się jego zachowanie. To samo jeśli chodzi o uczniów, kiedy przychodzą i mówią, że nagle zaczął interesować się uczeń biologią czy historią, czy bardzo mówi, że bardzo chętnie chodzi na lekcje z języka polskiego, to też jest bardzo dobra dla Was informacja zwrotna o tym, że Wasze działania idą w dobrym kierunku, że przynoszą dobre efekty. Jeśli chodzi o ewaluację, to chciałabym też zwrócić Wam uwagę na jedną kwestię. Jeżeli realizujecie program własny lub innowacje, to pamiętajcie, aby w sprawozdaniu czy w opisie i analizie też koniecznie zawrzeć informację o ewaluacji tych programów innowacji, czyli w jaki sposób dokonaliście tej ewaluacji i jakie były jej efekty. Sposoby ewaluacji programu czy innowacji na pewno będzie to obserwacja uczniów, ich zaangażowania, zainteresowania, przyrostu wiedzy, przyrostu umiejętności, yy, zmiany w zachowaniach, jeżeli to jest program, który dotyczy yy, spraw wychowawczych czy komunikacji. Jeżeli to jest program, który dotyczy rozwijania sprawności manualnych, to jak one się zmieniły, tak? Czy się udoskonaliła ta sprawność. Jeżeli to jest teatrzyk, który prowadzicie, to w jaki sposób nastąpił przyrost tych umiejętności, na przykład aktorskich, czy dzieci już nie mają tremy, czy chętniej występują i tak dalej. Czyli obserwacja uczniów i dzieci.
Następnie informacja zwrotna od nich, informacja zwrotna od innych nauczycieli, którzy widzą, co robicie. Może uczniowie im też coś powiedzieli na temat tych działań, które wspólnie podejmujecie. Informacja od rodziców, może od jakichś instytucji zewnętrznych, które Was, może przedstawiciel widział Wasze działanie, zaprosił Was do współpracy. To też będzie doskonały sposób ewaluacji. A więc słuchajcie, ewaluacja jest czymś bardzo ważnym w pracy nauczyciela, bo przecież każdy z nas stara się być lepszym i to, co jest mottem mojej, mojej firmy, lepszej strony edukacji, że staramy się być lepsi nie od innych, ale lepsi od siebie z poprzedniego dnia. Słowa Mahatmy Gandhiego, te, takie, które przyświecają i mnie w moim życiu i myślę, że Wam jako nauczycielom również powinny one przyświecać. I taki jest cel ewaluacji. Kochani, jeżeli chcecie więcej takich konkretnych, praktycznych wskazówek dotyczących tego, jak zaprezentować się przed komisją, jak napisać sprawozdanie, jak napisać opis i analizę, to oczywiście zapraszam Was na moje szkolenia online. Linki do tych szkoleń dla różnych nauczycieli na różnym etapie awansu zamieszczę pod tym filmem. Na dzisiaj dziękuję Wam już bardzo za uwagę i mam nadzieję, że teraz już będziecie wiedzieli, jak powiedzieć o ewaluacji, jak napisać, jak opisać wymagania dotyczące ewaluacji w sprawozdaniu czy w opisie i analizie.